Święty, święty, święty.
Ignacjański kwadrans.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, mówi Grzegorz Ginter, jezuita. Zapraszam do wysłuchania wprowadzenia do modlitwy metodą świętego Ignacego z Loyoli. Dzisiaj kontynuujemy naszą modlitwę w oparciu o tekst błogosławieństw z Ewangelii według świętego Mateusza. Dzisiaj proponuję, abyśmy pochylili się nad drugim z kolei błogosławieństwem o tych, którzy się smucą. Tekst z Ewangelii Mateusza, rozdział piąty, wersety pierwszy, drugi oraz czwarty. Na początku modlitwy poprośmy Pana o łaskę czystości intencji. Stawiając się w Jego obecności, poprośmy, by nasze myśli, nasze działania, nasze uczucia, by całe nasze życie było w sposób czysty skierowane ku Jego większej chwale. Następnie, angażując naszą wyobraźnię, spróbujmy wyobrazić sobie osobę bardzo smutną, płaczącą, może taką, która nie daje się pocieszyć, może z którą trudno złapać kontakt z powodu tego smutku. Następnie poprośmy o łaskę mocnych, trwałych, głębokich relacji z Bogiem i z innymi ludźmi w naszym życiu.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni.
Punkt pierwszy. Zapytajmy najpierw, czego dotyczy to błogosławieństwo. A więc musimy zapytać, jakie są powody smutku człowieka. W Piśmie Świętym tych powodów jest kilka. Najważniejsze z nich to choroba, cierpienie, to solidarność z człowiekiem chorym, to też grzech człowieka, śmierć. Najczęstszym zaś powodem jest smutek z powodu śmierci i grzechu. Szczególnie widać to w Nowym Testamencie.
Można więc powiedzieć, że smutek pojawia się tam, gdzie są relacje z innymi ludźmi. Bo przecież zasadniczo nie opłakujemy, nie smucimy się z powodu śmierci ludzi nieznanych czy obcych nam. Można powiedzieć podobnie, kiedy człowiek nie jest związany z Bogiem, nie ma z nim relacji bliskiej, to grzechy, jakie popełnia, nie wywołują w nim smutku, bo nie wie, że kogoś rani. Smutek więc, który jest zawarty w tym błogosławieństwie, dotyczy zła, które dotyka naszych bliskich i przez to to zło staje się też naszym nieszczęściem. Na zasadzie współodczuwania. Możemy w tym miejscu przez chwilę zastanowić się nad naszymi relacjami, tak z Bogiem, jak i z innymi ludźmi. I tymi momentami, które w tych relacjach wywołują nasz smutek. Punkt drugi. Aby jeszcze bardziej zobaczyć, na czym ten smutek polega i jak wygląda przeciwieństwo tego błogosławieństwa, posłuchajmy fragmentu z Księgi Apokalipsy świętego Jana z rozdziału osiemnastego, wersety siódmy i ósmy. Ten tekst mówi o upadku wielkiego Babilonu, określanego jako cudzołożnica, który za cel postawił sobie wykluczenie wszelkiego smutku i żałoby. Takie coś jest możliwe tylko wtedy, gdy się przestaje być solidarnym z cierpiącymi. To znaczy, nie ma się wtedy żadnych relacji osobowych. Babilon jako cudzołożnica nie może zostać wdową. To, co słyszymy w tekście, bo wdową może zostać tylko oblubienica, czyli żona. Dlatego nie chce smutku i stąd zrywa wszelkie relacje. Ale tekst mówi, że smutek właśnie na nią spadnie. Można powiedzieć, jako kara za taką postawę. Możemy więc powiedzieć, odwracając trochę to, o czym przed chwilą była mowa, że im większe i głębsze mamy relacje, tym częstszy i większy będzie nasz smutek w różnych momentach naszego życia. Pozwólmy teraz tej myśli przenikać nasze serce, nasz umysł. Przyglądajmy się, co ona w nas wywołuje, jakie uczucia, jakie pragnienia.
Punkt trzeci. To błogosławieństwo mówi, że ludzie, którzy są smutni, są tak naprawdę szczęśliwi. Ten smutek okazuje się bowiem być innym obliczem miłości. Można z tych dotychczasowych rozważań wysnuć taki wniosek, że im więcej w życiu miłujemy, to znaczy im więcej mamy relacji, tym więcej może być w naszym życiu smutku. Ale tym więcej zostaniemy pocieszeni, bo miłość to Bóg, to droga prosta do nieba. Z kolei unikanie smutku, ucieczki mogą być oznaką zrywania więzi z innymi. A to może prowadzić do zatwardziałości serca, może wręcz do takiej ostentacyjnej nieczułości względem Boga i względem ludzi. Bo ci, co się smucą, kochają Boga i innych ludzi. A to znaczy, że kiedyś na pewno znajdą się w smutku. Ale ten smutek trzeba mężnie znosić. To błogosławieństwo więc zaprasza nas do pogłębiania relacji z Bogiem, tak by grzech nas smucił, i do relacji z innymi ludźmi, tak by ich nieszczęścia wzbudzały nasz smutek, a więc i współczucie. A współczucie to również inne oblicze miłości. Na koniec naszej modlitwy oddajmy Panu w rozmowie wszystkie nasze relacje, dziękując za nie i prosząc o to, co czujemy, że nam brakuje. Poprośmy też modlitwą świętego Ignacego o pragnienie życia błogosławieństwami na co dzień.
Słowo odwieczne, jednorodzony Synu Boży, proszę Cię, naucz mnie służyć Ci tak, jak tego jesteś godzien. Naucz mnie dawać, a nie liczyć, walczyć, a na rany nie zważać, pracować, a nie szukać spoczynku, ofiarować się, a nie szukać nagrody innej, prócz poczucia, że spełniłem Twoją najświętszą wolę. Amen.
Ignacjański kwadrans.